Witam Państwa serdecznie. Z tyłu za plecami widzicie, zawiesiłem celowo jeden z pierwszych plakatów kabaretu Pod Egidą z lat jeszcze 60. autorstwa Janka Sawki, w późniejszych latach nowojorskiego wybitnego malarza i plakacisty, proszę Państwa, grafika. No więc to jest plakat z początków kabaretu Pod Egidą. Rzecz jest o tyle ciekawa, że nasz kabaret rozpoczyna 49. sezon, proszę Państwa, w Cafe Mozaika, Puławska 53. I tutaj chciałem Państwu pokazać numer telefonu i kto tam gra. O, zobaczcie sobie. To są, nie wiem, czy to się da odczytać, tak? Numer 884 808 773, a tu aktorzy, którzy będą grać, rozpoczną ten sezon w kabarecie Pod Egidą. Sezon, który pod tytułem Robimy audyt będzie przebiegał, bo taki audyt satyryczny również się należy, proszę Państwa, po rządach tej paczki niedoważonych polityków, którzy przez 8 lat tutaj nam się szarogęsili w naszym kraju. No więc zapraszam bardzo do kabaretu Pod Egidą. Nie stać nas niestety obecnie na plakaty na mieście, bo jakbyśmy wiesili kilka plakatów na mieście, to by pochłonęło całe dochody z paru przedstawień. Także 25 rozpoczynamy listopada, a potem w grudniu 2 i 9 jeszcze gramy w tym roku kabaret Pod Egidą, Cafe Mozaika w Warszawie. Przechodzimy, proszę Państwa, do spraw bieżących. Pośród wielu warczących na nowy rząd osobników zwrócił moją uwagę człowiek pod tytułem Joński ze Zlewu. Bardzo kategorycznie zmieszał z błotem personalne propozycje PiSu. Panie Joński, proszę, niech pan się uspokoi. Elektorat zwolnił już pana z polityki. Pana już w polityce nie ma, choć pan jest jeszcze w telewizorach, ale z parlamentu został pan wycofany przez szanowny elektorat, ponieważ lewicowość nie polega jedynie na tym, żeby obrzucać obelgami prawicę, a w gruncie rzeczy tylko tym zajmowaliście się przez ostatnie lata, towarzysze. Wasz program to pustka ideowa i codzienne popisy agresywnej bezmyślności. Klepanie antypisowskich bredni na wszystkich kanałach telewizyjnych to nie jest polityka. A więc, panie Joński, szkoda życia pana i innych ludzi młodszych od Millera i Senyszyn, by zajmować się trupem mamuta zwanym socjalizmem kiedyś. W ostatnich latach po utracie proletariuszy wszystkich krajów lewica przekształciła się w tak zwane lewactwo, ale bez bazy społecznej, ponieważ Polacy mają zupełnie inne problemy w życiu niż te, które proponuje lewactwo, związki jednojajeczne, prawda, płeć na życzenie, seks pod tęczą i tak dalej.
Zresztą cała Europa ma dużo poważniejsze sprawy na tapecie. Szkoda mi ludzi, szkoda, którzy z drugorzędnych powodów lądują na marginesach życia, rozdrapując gorycz politycznej porażki do końca swoich dni. Widziałem dziesiątki takich przypadków, na przykład kolegów aktorów, którzy po fali sukcesu, prawda, staczali się w dół, bo nie zauważali, że jakaś rola już się skończyła i grają w zupełnie innej sztuce. Pamiętamy też liczne partie w sposób niepojęty dążące do swojej klęski. Szkoda mi ludzi, którzy bezrozumnie tracą szansę na zrobienie czegoś pożytecznego dla wspólnego dobra. Bo się uparli, bo się tam zacięli, prawda, nie chcą się pogodzić z rzeczywistością, tylko wierzą w jakieś mity. W Polsce jest naprawdę dużo roboty dla wszystkich, niezależnie od podziałów politycznych. Trzeba naprawiać struktury prawne, administracyjne, finansowe, zwane państwem. One zostały celowo popsute przez wiele lat, proszę państwa. Jest teraz szansa przy nowym rządzie, żeby zabrać się do naprawy. No popsute zostały, wiele spraw w Polsce zostało popsute, no, na czyjeś zlecenie, żeby nam się w głowach od tej niepodległości nie poprzewracało. Za niepodległość teraz odpowiadają wszyscy Polacy, włącznie nawet z tymi lewakami, z oszukańcami telewizyjnymi, fanami, prawda, SLD w rodzaju Jońskiego. Obrona niepodległości zaczyna się od zrozumienia wspólnego mianownika, który jest nasz polski wspólny mianownik. A to prowadzi do zrozumienia hierarchii spraw, priorytetów, co najważniejsze, co już dzisiaj trzeba załatwić, co można odłożyć na jutro. Jeżeli skupimy się na tej pracy, nie na awanturach, za rok wszyscy będziemy świętować niepodległość, idąc w jednym marszu ku chwale jednej, jedynej ojczyzny, jaką mamy. Dziękuję za zrozumienie.